8 lat Prawo i Sprawiedliwość ociosywało i Prawo i Sprawiedliwość. Brutalnie, aż wióry leciały.
Śledztwa, w sprawy, w których zamieszany jest obecnie prezydent Karol Nawrocki, one zostały przedłużone do grudnia i właściwie pytanie po co?
Założę się, że pamiętacie, jak jeszcze podczas wyborów nasze kochane TVP robiło wszystko, żeby zniszczyć szansę Nawrockiego na wygraną. Chyba wszyscy mieli wrażenie, że te wszystkie zarzuty to tylko polityczna nagonka, a koalicja po jakimś czasie TVP sobie odpuści. Ale pani Dorota Wysocka-Schnepf tak łatwo nie zapomina i nie zamierza zmieniać swojej narracji. Jesteście na kanale Kto Wygrał i dzisiaj prześledzimy sobie ostatnie poczynania pani Schnepf w naszej czystej wodzie, zwanej inaczej Telewizją Polską w likwidacji, która od przejęcia władzy przez Tuska jest tak samo zajebista, jak była za czasów Kurskiego. Pamiętajcie o łapce w górę, bo jeśli jej nie zostawicie, to jest szansa, że o was nagrają materiał, a jeśli po tym filmie będziecie ciekawi, co tam się dzieje w naszej polityce, to wpadajcie na mój poprzedni odcinek. Pani Dorota przez całą kampanię wyborczą walczyła o to, żeby jak najbardziej skompromitować Karola Nawrockiego. No niestety nie udało się. Znaczy udało jej się skompromitować, ale no właśnie, problem w tym, że jedyną skompromitowaną przez nią osobą była ona sama i cała telewizja publiczna. Jej działania były tak nieudolnie słabe, że niektórzy nawet twierdzą, że pomogła mu wygrać te wybory. Była jedną z wielu obiektywnych dziennikarek, która jak wybuchła afera z mieszkaniem Nawrockiego, to ciągle o niej przypominała, żeby tylko nikt nie zapomniał. Żeby tylko nikt nie przekręcił wersji, jaka była. Oczywiście ta jedyna słuszna. Karol Nawrocki zabrał staremu, schorowanemu renciście dom. To była wersja, która idealnie wpisywała się w to, co chciałaby powiedzieć pani Schnepf. I wszystko pięknie, ślicznie, aż do tego nieszczęsnego dnia, w którym to Nawrocki wygrał z Rafałem Trzaskowskim. Jaka to była tragedia dla całego TVP. Tyle miesięcy pracy na to, żeby to jednak Trzaskowski objął urząd prezydenta. A tu wszystko jak krew w piach. Sprytna Schnepf nie mogła przecież tak po prostu odpuścić. To kompletnie nie w jej stylu. Jak już się za coś bierze, to jedzie z tym do końca, więc wpadła na pomysł, że wyciągnie temat kawalerki i postawi Nawrockiego przed Trybunałem Stanu.
Cezurą były wybory prezydenckie, śledztwo w sprawie mieszkania od pana Jerzego, a także apartamentów w Muzeum II Wojny Światowej. Śledztwa, w sprawy, w których zamieszany jest obecnie prezydent Karol Nawrocki, one zostały przedłużone do grudnia i właściwie pytanie po co?
W takiej sytuacji, kiedy 5 lat Karol Nawrocki będzie prezydentem, co najmniej.
Znaczy sytuacja jest tutaj o tyle skomplikowana w przeciwieństwie do odpowiedzialności karnej, której mógłby podlegać przeciętny Jan Kowalski, tego rodzaju, że prezydent ponosi odpowiedzialność wyłącznie przed Trybunałem Stanu. Natomiast nie ma żadnych przeszkód, aby budzące wątpliwości prawne zachowania pana Nawrockiego mające miejsce w przeszłości nadal były wyjaśniane przez prokuraturę, dlatego że zabezpieczony nawet w dniu dzisiejszym, czy tak jak pani powiedziała, w tym przedłużonym do grudnia śledztwie materiał dowodowy, on będzie mógł być wykorzystany właśnie po to, aby podjąć decyzję, czy zachodzą, czy też być może nie zachodzą podstawy do postawienia prezydenta w stan oskarżenia.
I co teraz, panie Nawrocki? Dalej chce się być prezydentem? Nie ma co zadzierać ze Schnepfami, bo z nimi to nigdy nie wiadomo, jak historia pokazuje. Scenariusze po emisji tego programu są dwa. Albo będzie źle, albo będzie bardzo źle. A tak na poważnie, to trzeba mieć tupet, żeby przez całą kampanię nakręcać nienawiść przeciwko konkretnej osobie i nawet na chwilę nie pochylić się nad sprawą, która również wzbudza ogromne kontrowersje i jest związana z Rafałem Trzaskowskim. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w jego przypadku też w tle była osoba starsza, też umowa dożywocia i również chodziło o mieszkanie. W ogóle nasz warszawski dżentelmen ma dużo wspólnego z mieszkaniami. W jego oświadczeniu majątkowym widnieje lokal należący do majątku odrębnego jego żony, nabyty także na podstawie umowy dożywocia. I w jednym i w drugim przypadku sytuacja jest bliźniaczo podobna. No ale po co mówić o Trzaskowskim? W końcu on na antenie telewizji polskiej zawsze musi być krystalicznie czysty. I wracając do tych mieszkań Trzaskowskiego, to jest jeszcze jedno na Ursynowie, a według jednego z posłów PiSu, Sebastiana Kalety, jest ono wycenione na zadziwiająco niską kwotę. Chyba dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, że pani Schnepf realnie nie jest dziennikarką, tylko propagandzistką.
8 lat Prawo i Sprawiedliwość ociosywało i Prawo i Sprawiedliwość brutalnie, aż wióry leciały, aż przyszedł prawdziwy drwal i prawdziwy sędzia i przedziera się przez te prawne chaszcze. Czy Waldemar Żurek da radę na tych gruzach i popiołach odbudować prawdziwe prawo i prawdziwą sprawiedliwość?
No, musicie przyznać, że nie pierdoli się w tańcu. Rozumiem, że takie deptanie opozycji odbywa się z miejsca, gdzie jest jakaś prywatna telewizja. No bo chyba nie chcecie mi powiedzieć, że takie słowa padają w telewizji, która jest utrzymywana nie tylko z pieniędzy wyborców Platformy Obywatelskiej, ale również z pieniędzy wyborców PiSu i wszystkich Polaków. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że nie jest to najlepszy sposób na wydawanie publicznych pieniędzy i to nie małych, bo rocznie płacimy na to 3 miliardy złotych. Znalazłbym milion innych rzeczy, na które pieniądze by się przydały, na przykład na edukację naszych ministrów.
Bo nie wiem, czy wiecie, ale na przykład pani Kotula nawet nie wie, kto napisał nasz hymn narodowy.
Kto napisał hymn polski?
Jezu, teraz W.
Tak, na W.
Ja wiem, że na W.
Józef?
Ja wiem, że Józef, bo mój tata ma na imię Józef i mój teść ma na imię Józef. Chcę powiedzieć Wysocki, a w ogóle w głowie mam nazwisko dziennikarza, nie powiem go głośno, bo idę do niego na wywiad i to mi brzęczy po prostu.
Okej, jasne.
Więc w głowie gdzieś Wyspiański, Wysocki i tak idzie. Też tak Wybicki, Boże.
Józef Wybicki. Wybicki.
No, myślałam o redaktorze Witwickim.
Zobaczę. Mhm.
I tacy ludzie rządzą naszym krajem. Przecież ci ludzie w Sejmie są kompletnie odklejeni od rzeczywistości. Jakbyśmy im pokazali mapę Polski i kazali pokazać województwo mazowieckie, to pewnie byśmy się dowiedzieli, że obok Niemiec leży. Przecież hymnu się człowiek uczy w podstawówce. Prawda jest taka, że pani Kotula jest w Sejmie tak samo potrzebna, jak pani Schnepf w TVP. Obie są żywym dowodem na to, jak marnotrawi się publiczne pieniądze. Na jej urząd, tak samo jak na nową propagandę telewizyjną, przepala się gigantyczne środki, które mogłyby trafić do potrzebujących. Zamiast tego finansujemy stanowiska dla osób, których elementarna wiedza o Polsce jest po prostu kompromitująca. A najgorsze jest to, że za ten cały festiwal niekompetencji i arogancji płacą ci, którzy i tak mają najciężej. To właśnie najbiedniejsi polscy podatnicy muszą utrzymywać ludzi, którzy kpią sobie z podstawowych wartości i historii ich własnego kraju. A wy co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że słowa pani Doroty Wysockiej-Schnepf o tym, że Nawrockiego można byłoby postawić przed stanem oskarżenia, mają jakiekolwiek podstawy prawne? I koniecznie napiszcie też, co uważacie o tym, że Trzaskowski miał kawalerkę, o której zapomniał wspomnieć, a zdobył ją dzięki podobnemu procederowi jak Karol Nawrocki. Byliście na kanale Kto Wygrał? Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz suba. No i jeśli nie macie dosyć naszej polityki, to wpadajcie na mój poprzedni odcinek. Do usłyszenia. Siema!